Siemanko drodzy widzowie, witam was na moim nowym odcinku, na moim kanale i dzisiaj rozpocząłem nową serię, że oglądam najdziwniejsze filmy od gry Poppy Playtime. Tak jest! Będziemy właśnie obejrzeć najdziwniejsze animacje od Poppy Playtime. No bo jeżeli gry wideo albo takie popularne seriale na YouTube, jak nie, na przykład Obłędny Cyfrowy Cyrk, pięć groszy na nocy Five Nights at Freddy's, albo Poppy Playtime czy Garten of Banban są takie popularne, to są takie dziwne animacje. Robią wszystko tak bardzo kolorowo i wesoło dla dzieci, ale wykorzystują postaci z gry. Przecież tak... Przecież horrorowe gry nie powinny być dla dzieci, bo muszą być takie straszne, tak, tak pełno mroczną historią, strasznymi potworami. Ale to, co wy widzicie, nie jest straszne, to jest coś dla dzieci, to jest bardzo coś głupiego, to jest jakiś content farm naprawdę. Więc będziemy obejrzeć najdziwniejsze animacje i zobaczymy, jaki z nich jest o wiele najgorszy i jakie są okropne. I chyba będzie nawet śmieszny, ale chyba wy to pożałujecie. To będzie coś... Więc, mus... Więc ja będę decydować, który odcinek mogę wybrać z tych tutaj filmów. O mój Boże. No i proszę bardzo, mamy tutaj jakiś najgorszy filmik. To, to jest niemożliwe. Niemożliwe, że powstaną takie okropne filmy dla dzieci, dla innych viewerów. Jak fanowie oglądają takie filmy, to one tracą pamięć. Patrzcie, co to jest. Kanał zamienił się w Bobasa, to... Teraz on dziwnie płacze, nawet te aktorstwa są nawet okropne. Ja oglądam je nawet na wolnym czasie z moim bratem. Ja i mój brat nie lubimy takich filmów. Są okropne, są przeklęte. O nie. One nie są straszne, widzicie? Próbują być... Robili jakąś wieżę straszny, żeby być straszni, próbują być wyżsi. Ale nie, to są bobasy. Smiling Critter zamieni się w bobasy. Teraz oni się biją. Ach, ten płacz, ale tak dziwnie płacze. Ten aktorstwa są okropne, są bardzo nienormalne. Są takie dziecięce bardzo. O mój Boże, one jęczą na moje uszy, bolą mi. No nie. Dzi- ma nawet dziwne animacje, że tak ruszają buzią. Nie pasuje tak dobrze, jak oni mówią. Te animacje są okropne.
O nie, Misa, ona też jest tutaj dziwna, ona, ona, ona zachowuje się jak jakiś barbarzyńca, ona tak dziwnie, <clears throat> ona też dziwnie jęczy. <laughs> Co jest złe? Jakie to jest złe? O nie. Co to był kostium? Co to jest? Co to robi Crafty Corn? Ona była Miss Delight. O nie, teraz jest taka chmura kreskówkowa, jak oni się biją. Oni... To nie jest... To nie jest Poppy Playtime. To jest jakaś dziwna animacja.
None of that. Just look how fun it is to play with them.
Nie, nie hooray. Nie kibicujcie na nie.
We're just playing.
Cały czas jak oni tak mówią te dziwne postacie, to mnie wkurzają naprawdę. Tracę pamięć. Czy to ma być prototyp z Poppy Playtime? On tak nie wygląda. Głównie prototyp jest taką amalgamacją innych zabawek. Ma pajęcze nogi, którym było w chapterze cztery i nawet ma robotyczną rękę. To jest jakiś... No i nawet nie brzmi tak strasznie, nie mimikuje innych głosów. On nie jest taki straszny. Zamienili go w też takiego dziecięcego i głupiego. On tak dziwnie się rusza nawet. Zachowuje się jak jakiś zły sąsiad, on ma tak, on tak się, on tak dziwnie jęczy.
We are very sorry, Prototype.
On próbuje być straszny. To jest jak, to jest jakaś bajka dla dzieci porąbana, z wykorzystującym postacie z gry wideo. Widzicie, jak to jest? Jak to jest? Pasek wybuchnie z bombą. No widzieliśmy, jak on wykorzystał bomby w chapterze cztery na zakończeniu. Ale to nie, ale ta bomba jest, nie jest z gry, to jest taka kreskówka, randomowa bomba. I on był pokonany tak szybciej, wybuchnął się i stał się ręką.
And I'll be ready for that.
Prototype. Be free.
O, to nie jest Poppy Playtime, to jest, to jest coś głupiego. Nie jest straszne, nie jest maskotką grą, stał się content farmem. Okropnym content farmem. Okej, ten odcinek mnie naprawdę zdenerwował, teraz lecimy do kolejnego. To będzie teraz Dog Day Abandoned at Birth. Opuszczony na rodzeniu. Opuszczony podczas urodzenia, albo coś, ja nie wiem. Ale chyba to coś, że rodzice Dog Day'a go opuszczą, go porzucą. Zobaczymy, jaki będzie okropny, o nie. Ja już się boję, ja wiem, widziałem to, naprawdę mnie wkurzy. Lecimy. Okej, widzowie, jest tutaj film. Klikamy, zobaczcie, jak to jest.
Hopefully see them again someday, I guess.
O mój Boże. To jest, to jest chyba tak jak w inne content farmy, tak jak inne filmy, że postacie mają swoich, one mają swoją rodzinę. Dog Day ma mamę i tatę, no i jeszcze chyba na przykład Catnap albo inne postacie. One mają swoich, one mają swoich rodziców i potem się z nimi kłócą. To jest nawet w innych filmach. Są inne takie kanały, które mają takie samą historię o rodzinie.
No, you abandoned me when I was only a child. You're not my mother.
Ale tak dziwnie mówi. O, słyszeliście, co on powiedział? Powiedział takie: You're not my mother! On zachowywał się tak groźnie, on powiedział takie: You're not my mother! On zachowywał się bardzo groźny, on był jak psychol. Widzieliście to?
Hi, Catnap.
To nie jest taka historia, jak Dog Day powstał w Poppy Playtime. Oni byli w, oni nie idą do szkoły. To jest jakaś... To jest jakaś głupia his... To jest jakaś głupia historia.
See, your baby Dog Day's always messing up my classes. Sorry, Miss Delight. We're trying to do our best to educate our child.
O nie. I to mi się nie podoba bardzo. W, głównie w Poppy Playtime, w tej maskotkowej grze są tutaj na przykład eksperymenty na dzieci i straszne potwory, które atakują innych pracowników, ale tutaj to nie jest tak samo, to nie jest jak Poppy Playtime, to jest po prostu jakaś, to jest po prostu jak, w, to jest jakiś film dla przedszkolanek, chyba nauczyciele by to puścili w, na przedszkole, no i dzieciaki będą gubi, że nie będą nic wiedzieć, oni nie będą znać się na Poppy Playtime. One będą ogólnie obejrzeć te pokręcone filmy zamiast grać w gry. Te, te filmy, one, one zamieniają mnie w szaleństwo, one za chwilę, za chwilę mnie zrujnują, za chwilę mnie zabiją. Te filmy, one mnie zabiją chyba. One są naprawdę ekstra, są naprawdę jakieś głupie. Nikt ich nie ogląda, nikt ich nie lubi.
No, I told you.
What? That's not...
I don't want that kid. We should take him to the orphanage.
But darling...
Darling, oh, dogs. I say
On, on udaje, on jest jakimś złym dzieciakiem, no i ojciec idzie i co? I będzie chyba go... Będzie dać mu nauczkę chyba. O jacie, on go kopie w tyłek, on jest jakimś psycholem. Jaki on jest okropny.
Don't be that cruel.
Don't interrupt me, woman!
It's our baby.
Ale dziwnie krzyczy, on ma taką anima-, on ma dziwne animacje, widzicie, jak on tak rusza buzią.
Okay, you can go home. Honey, oh my dogs.
You take your son.
Że traktuje swojego ojca, swojego syna.
<laughs>
What is she doing?
Let's go.
Jaki on jest wkurzony.
Honey, can we go to the market? Oh, I understand. I love this song. <laughs>
Ta muzyka! Słyszycie to? To jest bardzo dziecięce, to nie jest taki hip-hop albo, albo na przykład rock and roll. Słyszą takie... Widzicie, jakie to jest dla dzieci, to nie jest dla dorosłych ten filmik. Ten... Ale wykorzystują te postacie z gry horrorowej i nawet zamieniają w coś słodziutkiego i o... I nawet coś dziwnego, że są w mieście i jechają samochodami, ale tak to nie jest w grze. O nie, Dog Day i Kanap chyba się biją, co nie będą walczyć. Czemu on kung fu? I on, i on go bije w holy crap! Ten Dog Day on był jak... Nie! On, on go klapował! Znowu ten bo... On z, był, on był jak bokser!
Behind when it's all your fault!
On traci swój mózg, on ma nóż, on jest jak William Afton!
Okay.
O nie, jest... Czemu on zabije swoją żonę i syna? On tak będzie się zachowywać?
Phone. We're hiding from your dad, Tillies. Oh no, we're doomed. We'll be back in a minute. No. Oh, dog. I'm scared.
Znowu jest kanap, on jest biznesmenem, ma takie ubranie, że jest jakiś biznesmen, chyba ma swój zamek, no i baseny, on tutaj sprzedaje, nie wiem jak on, nie wiem, kto to jest.
Dad! Oh, baby. No matter what, you need to go on without me. I'll always keep you in my heart.
Woman, stop right there!
I love you. No, Mommy, don't leave me like this. <sighs> I did what I had to. I'm sorry.
Did it to protect
Nie jest smutne, to jest na takie okropne. To jest najgorszy film, który oglądam na internecie.
You know?
Okej, jest tatuś, on jest, on jak chce się prze-, on próbuje chyba być miły, próbuje przeprosić całego syna chyba.
Chance. He wants to say something.
Son, I'm very sorry, Dog Day, really.
Tylko on to powiedział, powiedział przepraszam i już się kochają. I zmienili obraz. Zmienili obraz i patrzcie, to jest głupia rodzina tego Dog Day'a, tego z na, na, tym, na, na tym filmie Dog Day Abandoned at Birth. To nie jest nasz Dog Day, którym wiemy, bo właśnie widzieliśmy go w Playhouse. Właśnie on był zaplątany, właśnie w podziemi Playcare i był skoruptany przez te mroczne wersje od tych Smiling Critters i on ganiał protagonistę, ale tutaj ugh, on jest, on ma swoją rodzinę nawet i i to jest, i to mi, i chyba zrujnuje mi mózg, to nie jest Poppy, to nie jest tak samo jak Poppy Playtime, to jest jakaś, to jest po prostu jakaś animacja dla dzieci. Okej, lecimy do następnego filmu. Okej, znalazłem kolejny najgorszy film, który jest, te, który też ma Poppy, postaci z Poppy Playtime i to jest Dog Day and Catnap Girlfriend Get Married. Dziewczyna Catnapa ożeni się z Dog Day. Nie wiedziałem, że dziewczyny Catnapa nie była w Poppy Playtime. To chyba one wymyślane nowe postacie, żeby wykorzystać te jakieś okropne filmy, na takie filmy dla dzieci. Ale to jest bardzo złe, <laughs> bardzo złe.
It's time.
Nie mogę uwierzyć, że ja to robię. Ja oglądam takie najgorsze filmy. Robię to nową serię dla was. O nie, to jest ślub. Oni mają ślub w Playcare w fabryce Playtime Co.
Ouch, you're hurting me, Dog Day. Stop!
Oops.
Teraz Dog Day ożeni się z dziewczyną Catnapa, ale gdzie jest Catnap w ogóle?
Babe.
Oni się pocałują, oni się ożenią, kot i pies nie mogą się ożenić.
What? Get away from her!
Co to jest za głos? Widzieliście głosy, którym Catnap zrobił? Nie jest taki demoniczny, że opuszczaj Playcare. On po prostu, on po prostu był jak ej, zatrzymajcie się, stop, stop. Widzieliście? On ma taki dziwny głos. O nie, nie.
Part of Dog Day's evil plan.
Catnap, you've made it on time. Ah!
You dare accuse me on my own wedding?
Oni się teraz kłócą razem, ona ma dziwne animacje.
Not if I get you first, Fleabag. Ugh. Look who's talking! You're a fraud! Ugh, stop! Enough, you two! Let's hear what Catnap has to say. Ugh, that traitor tried to...
Catnap nie jest taki straszny jak w grze, no ma tak po prostu gigantyczny uśmiech, no i wiemy, że oddycha czerwonym gazem. Ale tutaj on ma takie zęby i jest przyjazny.
Only one!
Ale jest zły, jest złe.
Oh, it's okay. Don't worry Really? Here, you can have mine if you want.
On brzmi bardzo dziwnie, brzmi oczywiście taki jak jakiś dorosły, jakiś nastolatek, który leci w dojrzewanie. On ma taki dziwny głos.
Look at these two, having so much fun together. They're rubbing it.
Dog Day jest tu podrywaczem, on próbuje po- podrywać swoją żonę, żonę Catnapa. On jest... On ma miłość do niej.
No way!
To jest bardzo dziwne.
It's time for my payback.
Ej, czemu on ma shotgun? To nie jest dla dzieci. Próbują nauczyć dzieci, że pistolety są przyjazne, są dobre. To nie jest normalne. On miał shotgun, widzieliście, że chciał zastrzelić Catnapa. Czy te filmy próbują nam mówić, że te, że pistolety i bronie są dobre do strzelania? No może strzelać czegoś innego? Nie! Lepiej nerfgunami, no nerfguny są takimi pistoletami, wiecie? Ja mam oczywiście na mojej bawiani. Lubicie nerf... Lubicie nerfguny? Dajcie mi znać w komentarzach. Ale to nie jest... Ale to nie jest normalne. Wiecie, postacie z moim pamiętam strzelają nawet shotgunami. One mają broń. Czy to jest jak Titanic, czy Crafty Corn i Kick It Chicken? Oni... Oni są jak mąż i żona, po prostu...
So, what should we play next?
Po prostu oni... Oni po prostu chillują razem na Titanicu.
Those coconuts look yummy.
Wait, I'll get you some.
To nie jest, to nie jest jak Titanic.
How sweet you are.
Whenever you're in doubt, always remember to use your hat. Ah, uh, maybe not like that.
Jaki on jest głupi, nie jest taki mądry, on się uderzył się w głowę.
Bet she's gonna. Oh! You will pay! No way!
How dare you steal my girl?
Uh, what are you talking about?
Ah, you're the only obstacle standing between me and my beloved Kitty Nap.
Oh, God,
Dog... Dog Day chce zająć kanapę z powodu, że on chce tylko wziąć swoją żonę.
I don't care about any of your excuses, traitor.
No, no, no! Uh, stop it! Oh, let's talk, man! Stop it!
Czemu on jest psycholem? Ten Dog Day to wiedzieli, że był przyjazny, ten on jest jakiś szalony.
I won't let you get away.
Dziw... On tak dziwnie krzyczy. I on ma nóż.
Catnap, where's my food?
No time for that. We gotta go, now! Uh,
Care to explain to me what's going on? What are we doing here?
oh, you won't believe this. Dog Day was... Uh, I mean, I've got a surprise for you. <laughs>
Really? Oh my god, it's happening!
Would you be my wife? <laughs>
Oh my god, yes, a million times!
Oni teraz idą na ślub, chcą się ożenić teraz?
Huh?
What happened?
What happened?
The light?
On nie jest jak... On jest jak Joker, on jest psycholem. Widzieliście, jak on tak dziwnie mówi Dog Day?
Can't see anything. Oh! Uh, what was that? A gate? Uh, Is there someone behind us?
Your worst nightmare!
Holy whiskers!
Lights out!
Holy Whiskers, co to było? Nawet ten film ma najgorsze żarty, to nie jest to takie mądre. Powiedział Holy Whiskers, że co, że jest kotem, bo ma wąsy. Nie, nie, nie!
Are you?
Uh, right here. Help!
Stay quiet!
What? Honey, is that you? What happened? Oh!
Hey there, kitty!
Hey!
O nie, on porwie swoją, on porwie teraz żonę Catnapa, chyba się ożenią.
I thought he loved me.
Oh, it's okay. I'm here for you.
Thank you. Oh.
Ah, where am I? I'm trapped.
Now, how's my feline friend? Remember this? It's mine now.
You, you're insane!
Teraz Dog Day będzie podrywać, będzie podrywać oczywiście swoją dziewczynę Catnapa, no i zabije Catnapa właśnie do piły, he?
No, no, no!
Sorry, I've got a wedding to attend.
How am I gonna get
Przecież Dog Day przecież jest takim przyjaznym psem, było oczywiście w deskrypcji, oczywiście od Moba, jak puścił te postacie od Smiling Critters na Twitterze. My w... No i nawet taki miły, a tutaj jest psycholem, a chce zabić swojego przyjaciela, Catnap i Dog Day mieli być przyjaciółmi, tak jak w kreskówkach, które byli od Smiling Critters na Poppy Playtime.
Looks like I crash. And that's what happened, folks.
That's uh, <laughs> not what happened. Oh, really?
Oh, really?
I'm canceling this wedding. You what? Ah!
Co? Czemu on teraz jest zły na protagonista? On teraz jest jak... jest taki groźny. On atakuje wszystkich i atakuje jeszcze Smiling Critters.
Dog Day! How can you be so cruel?
I've had enough of
Huh?
Uderzył swoją żonę! Nie wolno bić kobiet! On jest groźny, zamienili Dog Day'a w gangsta, atakuje innych!
Afraid it's not enough.
Dog Day głównie... Ludzie, Dog Day przecież nie, tak nigdy się nie zachowuje. Dog Day jest po prostu taki miły, na przykład. On głównie pomagał protagonistowi w Poppy Playtime Chapter trzy. Powiedział, musisz powstrzymać Catnapa, pokonaj go. Ale tutaj on jest jakimś gangsterem. On, ja nie wiem, co tu się dzieje. On jest jakiś... On jest psycholem. Atakuje innych... Znaczy, atakuje inne postacie i jest... Jest jakiś mordercą. On jest jak William Afton albo coś. <laughs> Nie, co to jest? Te filmy są... Te filmy, one są jakieś bardzo złe, są bardzo złe. Zamienili Dog Day'a w psychola i atakuje niewinne postaci z Poppy Playtime. Tylko żeby podrać swoją dziewczynę bez powodu.
Friends, you're next in line.
Ha! He's so fast!
Take it.
Teraz jest jak anime, to nie wygląda jak anime.
Shoryuken!
Oni... Dog Day nauczył się kung fu tutaj?
Spider, baby! Now, time to finish this.
Czemu on ma piłę mechaniczną? Jest jak Leatherface albo coś. On jest jakimś mo... Zamienił się w slashera.
That's for my honey.
My shield.
This one's for me. Honey!
Oh, she is beaten.
Teraz on był uderzony, teraz są gwiazdy i wystaje mu język.
Since everyone's here already, should we continue the wedding? I pronounce
Teraz, teraz Catnap i nawet żona Kana się ożenią. Najgłupszy ślub na świecie, bardzo głupie. To jest bardzo głupie. Nie masz, przecież postaci z Poppy Playtime nie mają ślubów. Przecież głównie są przecież po, strasznymi potworami, atakują innych ludzi i nawet chci- chcieli nas zabić, jak my gramy w Poppy Playtime. Ale tutaj w tym animacji są okropne. Są bardzo okropne. No cóż, chyba to już jest koniec tego odcinka, ja już nie wytrzymam. One, my, te filmy są jakieś okropne. Mamy jeszcze dużo, dużo filmów od Poppy Playtime. Tutaj jest naprawdę dużo. To jest, widzicie, co się dzieje? Są bardzo romantyczne, zamieniają postaci romantycznych, jak idą na śluby, i idą na miłość i się kochają bardzo strasznie. No a w grze to miało być takie straszne, albo coś horrorowego, ale tutaj, tutaj jest bardzo złe. To nie jest dla dzieci. Zamieniam postacie w, w takie filmy dla dzieci, które mogą obejrzeć w przed, na przedszkolu albo w szkole. To nie, ja nie wiem. No cóż, ale mam nadzieję, że filmy były okropne i was wkurzyły albo was rozśmieszyły. Dajcie mi znać w komentarzach. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. No i subskrybujcie mój kanał, dzwoneczek, żeby mieć dużo powiadomienia. W takim razie z wami się żegnam. Jestem Szymon Bujdasz. I obejrzeliśmy najgorsze takie odcinki z Poppy Playtime. Więc do widzenia, żegnam, pa pa.